Technika kotwiczenia polega na tym, że my budujemy w sobie taki stan, jaki chcielibyśmy mieć jako sprzedawcy, a następnie kotwiczymy go w sobie, dzięki czemu jesteśmy w stanie wywołać go w każdym momencie. Więc teraz jak zbudować kotwicę? Wymyśl sobie stan, w jakim chcesz być, kiedy podchodzisz do rozmów sprzedażowych, ponieważ ten stan będzie zakotwiczony w tobie i będziesz mógł, mogła go wywołać. Pomyśl, co chcesz. Ja na przykład właśnie chcę mieć entuzjazm, chcę mieć energię, chcę mieć ciekawość, chcę mieć uśmiech, chcę mieć niezłomność, chcę mieć skupienie, żeby się skupić na, na potrzebach klienta. Chcę również mieć perswazję, tak? Żeby, żeby umieć klienta przekonywać. Chcę mieć dostęp do swoich zasobów i tak dalej, i tak dalej. Więc kiedy zbudujesz to wszystko, to następnie zastanów się, kiedy w życiu miałeś, miałaś taki stan, a jeżeli nie miałaś tego w jednym stanie, to złóż ten stan z kilku. To ćwiczenie robimy na, na, na N L P. I teraz tak, kiedy masz ten stan, zamknij sobie oczy, wejdź do wewnątrz siebie, przypomnij sobie ten stan i spraw, żeby ten stan narastał w tobie. Kiedy ten stan będzie w tobie narastał i będzie już tak prawie, prawie przy, przy, przy samej górze, to wtedy znajdź, czy wtedy zakotwicz sobie ten stan, zapamiętaj, czy to będzie jakiś obraz, dźwięk, czy dotyk, gdzie zakotwiczysz sobie ten stan, następnie gdy sobie to przypomnisz, czy dotkniesz, czy skojarzysz kotwicę, to ten stan będzie tobie się odpalał. Później to przetestuj, czyli kiedy już zakotwiczysz sobie ten stan i będziesz o czymś myślał i nie wiem, zobaczysz jakiś obraz na przykład na pięć sekund, następnie wychodzisz z tego stanu, odpalasz tą kotwicę i sprawdzasz, jak szybko w niego wchodzisz. Robisz tak kilka razy, żeby sobie to utrwalić i później to ćwiczysz, aż ten stan się w tobie zakotwiczy.